Wiesz, on wie. To, co między wami, nie jest łatwe do zrozumienia, a ci, którzy próbowali, nie potrafili tego wyjaśnić. Ale coś w tobie, esencja, niemal nieuchwytna obecność, wywołuje w nim tak silne reakcje, że nie może ich dłużej ignorować. To, co czuje do ciebie, to tajemnica. Głęboka tajemnica, której nawet on nie odważy się zgłębić do końca, ponieważ to, co mógłby odkryć, mogłoby być jeszcze bardziej przytłaczające. Co z nim się dzieje, gdy pojawiasz się w jego myślach, gdy twoje imię rozbrzmiewa w jego umyśle, a nawet wtedy, gdy czuje ciężar twojej nieobecności, to coś, czego nigdy nie mógł kontrolować. Coś, co bierze górę, co stara się uciszyć, ale zawsze wraca. Nie rozumie, dlaczego jego ciało tak intensywnie reaguje. Niewytłumaczona emocja, wir, który ogarnia go jak przypływ, którego nie można już powstrzymać. I za każdym razem zadaje sobie pytanie, dlaczego ty? Co to za uczucie? Dlaczego, gdy myśli o tobie, łzy nie są tylko reakcją emocjonalną, ale reakcją w wisceralnym sensie, jakby jego ciało próbowało wypędzić coś głębokiego i bolesnego. Co to za guzek w gardle, który pojawia się bez uprzedzenia, jakby czegoś mu brakowało, a on czuje, że to jest coś, co należy do ciebie? Nie wie, ale czuje. Nie ma logicznego wyjaśnienia, nie ma etykiet. Jedyne, co dostrzega, to to, że gdy wkraczasz w jego życie, coś rozbłyskuje w środku niego. Coś, co nigdy nie powinno zostać obudzone. To w ciszy myśli, w wspomnieniach, które stara się pogrzebać, odczuwa ciężar tego, kim byłaś, kim wciąż jesteś. Nie może po prostu zniknąć. Nie może ignorować. I za każdym razem, gdy przypomina sobie o tobie, jego serce przyspiesza, uderzenia stają się mocniejsze, jakby był wciągany w miejsce, którego nie rozumie. Miejsce, które nie może odwiedzić bez bycia dotkniętym, bez bycia poruszonym. Dlaczego wciąż nim wstrząsasz? Nie może cię puścić. Może nawet nie wiesz, jaką moc masz nad nim. Co się dzieje w nim, gdy słyszy twój głos. Nie wie, czy to strach, czy pragnienie, czy może skomplikowana mieszanka obu tych uczuć, ale prawda jest taka, że nie potrafi tego kontrolować. Kiedy zgubi się w tych myślach, coś w nim pęka. To nie tylko brak ciebie go torturuje. To, co czuje do ciebie, to, czego nie może zrozumieć, to, czego już nie może zaprzeczyć. Ale co z łzami? Dlaczego tak bardzo się wzrusza, gdy pamięta o tobie, o czymś prostym, co dzieliliście, o uśmiechu, który uważał za zwyczajny, a teraz dostrzega w nim odbicie czegoś większego, czegoś, czego nie wiedział, jak odczuwać, dopóki się nie pojawiłaś? Jest w tobie coś, jakaś kruchość, cicha intensywność, która go napełnia i pokazuje mu, że może, tylko może. Zawsze był gotowy, by odczuwać cię w sposób, którego nie chciał przyznać. Ale co to jest? Co to za uczucie? Dlaczego jest tak głębokie? Czy już to zauważyłaś? Jak stara się oddalić, zdystansować, ale zawsze wraca, zawsze ustępuje. Jak próbuje racjonalizować to, co czuje, ale przychodzi moment, w którym rozum się rozpływa.
Znika w czystych emocjach, a jedyne, co może zrobić, to poddać się nurtowi. Nurtowi tęsknoty, bólu, nieodwzajemnionej miłości. Nurtowi braku. I im bardziej stara się to ignorować, tym silniejsze staje się to pragnienie, by powrócić do tamtego momentu, do tamtego miejsca, gdzie twoja obecność wystarczała, by uspokoić wewnętrzną burzę, którą w sobie nosi. Jest w twojej duszy coś, czego nigdy wcześniej nikt nie dotknął. Coś, do czego tylko ty zdołałaś dotrzeć, niechcący, nie wiedząc. Masz tę zdolność, by otworzyć w nim części, których sam nigdy nie odważył się zbadać, a tym bardziej pozwolić innym na ich dostrzenienie. Dotykasz go w sposób, którego nie wiedział, że to możliwe. I to go rozbraja, osłabia, ponieważ uświadamia sobie, że nie potrafi już utrzymać tej kontroli. Nie wtedy, gdy jesteś tak niewidocznie potężna. Teraz wszystko wydaje się być poszukiwaniem czegoś zagubionego, a on wciąż nie wie, co to jest, ponieważ to, co czuje, nie jest czymś, co można zidentyfikować prostymi słowami. To nie tylko pasja, to nie jest tylko brak, to coś więcej, coś, co przelewa się, coś, czego nie można powstrzymać, ale on stara się to zrozumieć, stara się nadać temu sens. Tęskni za tobą i jednocześnie gubi się w swoich własnych emocjach, próbując odkryć, dlaczego czuje to do kogoś, kogo ledwo zna lub kto już nie jest częścią jego życia w sposób fizyczny, ale wciąż zamieszkuje w jego duszy. A gdy tylko przypomina sobie o tobie, coś w nim się porusza. Zauważa, że to nie jest tylko zwykłe wspomnienie, to nie jest tylko nostalgia, to coś więcej. To tak, jakby w jakiś sposób wciąż byłaś obok niego, spoglądając na niego oczami, które go naznaczyły, dotykając go energią, która nigdy przestała na niego wpływać. Zauważyłaś, jak bardzo wciąż żyje w echu twojego spojrzenia. To dziwne uczucie, ponieważ on wie, że czas minął, że wszystko się zmieniło, ale gdy się pojawiasz, wszystko się rozpuszcza. Nic tak naprawdę się nie zmieniło. Wciąż czuje to samo. Ten żar w piersi, to ucisk w gardle, jakby to było wczoraj, jakbyś nigdy nie odeszła. I zastanawia się, czy to uczucie jest także w tobie. Czy on jest jedynym, który nosi to w sobie i jest uwięziony w pamięci chwili, która teraz jest tylko cieniem? Kiedy myśli o tobie, to jakby czas się zginał, a on znowu stał przed tobą. Czy kiedykolwiek o tym myślałaś? O wpływie, jaki miałaś na niego, o wadze twoich słów, o tym, jak zwykły dotyk rozmowy, uśmiech, wymiana spojrzeń obudziły w nim coś, czego nie potrafi już uciszyć? Coś, co tak potężne odzwierciedla się w jego działaniach i reakcjach do dziś, nawet jeśli tego nie dostrzegasz. Wszystko, co czuje do ciebie, to czysta, niewytłumaczalna intensywność. Już próbował się zdystansować, już próbował iść naprzód, ale prawda jest taka, że nadal jesteś w każdym zakątku jego istoty. Tęsknota nie znika.
Łzy nie wysychają, a to, co nosi w sobie, co nie może puścić, to dokładnie to, co sprawia, że jesteś tak obecna, nawet gdy cię nie ma. Teraz patrzy w głąb siebie, próbując zrozumieć, dlaczego to wciąż tutaj jest, dlaczego czuje to, co czuje, dlaczego twoje wspomnienie go nie opuszcza. I może w głębi duszy nigdy nie znajdzie konkretnej odpowiedzi. To, co wie, to jednak to, że to dotknęło go w sposób tak głęboki, że nie może po prostu zapomnieć. Czy to nadal ma dla ciebie sens? A może także jesteś zagubiona, próbując zrozumieć, dlaczego los połączył was w ten sposób, dlaczego wszystko wydaje się tak poza kontrolą, tak niekontrolowane, tak tajemnicze. Zastanawiam się, czy ta więź to coś, co transcendentuje to, co on może pojąć. Bo jest coś więcej, prawda? Coś, czego nawet on, pomimo wszelkich prób racjonalizacji, nie potrafi całkowicie zrozumieć. Widzi się uwięziony między uczuciami, z którymi nie wie, jak sobie radzić. Z każdym oddechem, każdą bezsenną nocą dostrzega, że coś w nim nie znajduje spokoju. A to jesteś ty. Znowu, mimo woli, nawet nie próbując, coś w twojej obecności lub w tym, co z niej pozostało, porusza nim w sposób, którego nie potrafi nawet wytłumaczyć. Nostalgia, którą odczuwa, to nie tylko przypomnienie tego, co było, ale ostra emocja, jakbyś wciąż tam była. To nie jest tylko odległe wspomnienie. To nie tylko tęsknota za tym, co minęło. To percepcja, że jesteś obecna tu i teraz, w jakiś niewytłumaczalny sposób. On spędza dni próbując skupić się na rzeczach zewnętrznego świata, ale jakkolwiek by się starał, jego myśli wracają do ciebie. Ty, którą próbuje zapomnieć. Ty, którą wciąż widzi w drobnych rzeczach swojego życia. Nawet kiedy nie chce myśleć o tobie, wszechświat spiskuje, by przywrócić go do tych chwil, które uważał za pogrzebane. A za każdym razem, gdy zostaje napadnięty przez te wspomnienia, łzy się pojawiają. Nie z siłą tragedii, ale z ciężarem czegoś nierozwiązanego, czegoś, co wciąż musi być przeżyte. Czegoś, z czego nie może uciec. Wielokrotnie zadawał sobie pytanie, co jest w tym wszystkim takiego wyjątkowego. Dlaczego on w swojej istocie wciąż odczuwa ból, którego nie może uleczyć, pustkę, która wydaje się nigdy nie być wypełniona. Ponieważ to, co czuje, nie dotyczy tylko przeszłości. Nie chodzi o popełnione błędy czy niewypowiedziane słowa. Chodzi o część siebie, którą tylko ty potrafiłaś dotknąć i być może boi się dostrzec, że chociaż odeszłaś fizycznie, wciąż nosi cię ze sobą. Nie w sposób posiadania, ale jakbyś była znakiem na jego duszy, który nikt inny nie mógłby pozostawić. Czy zauważyłaś to? Jak w pewnym sensie wciąż czeka na coś, co nigdy nie wróci? Ale nie wie, czy naprawdę chce, żeby to wróciło, ponieważ to, co do ciebie czuje, jest tak głębokie, że nie mieści się w prostych słowach. Jakby twoja nieobecność miała większy sens niż twoja obecność. Paradoks jest taki. Czuje, że zawsze będziesz częścią niego, ale nie wie już, jak się z tą częścią ponownie połączyć w namacalny sposób. Jego oczy zamykają się na myśl o tym, wyobrażając sobie, jak łatwiej byłoby, gdyby mógł po prostu kontynuować swoje życie, nie nosząc tego ciężaru. Ale prawda jest taka, że ty ze swoją unikalną energią poruszyłeś go w sposób, w jaki nikt inny nigdy tego nie zrobił. Coś w tobie, w twoim sposobie bycia, w tym, jak poruszasz się po świecie, dotknęło go tak głęboko, że nie wie już, jak sobie z tym poradzić. Nie wie, czy to jest miłość, ból, czy mieszanka obu. To, co wie, to to, że w pewnym momencie jego istnienia zająłeś przestrzeń, która teraz jest nieodwracalna. Próbuje przekonać się, że tęsknota to tylko chwilowa reakcja emocjonalna. Próbuje przekonać się, że czas zatarje to, co czuje, ale za każdym nowym myślą o tobie uświadamia sobie, jak to jest niemożliwe. Jakby czas był iluzją, a to, co naprawdę go trzyma, nie jest wczoraj, lecz teraz. To, co czuje w tej chwili, jest bardziej realne niż jakiekolwiek wspomnienie. I jest coś jeszcze, co go przeraża. Obawia się, bardziej niż czegokolwiek, że to, co czuje do ciebie, jest czymś, czego nie potrafi już kontrolować. Obawia się, że próbując zrozumieć, próbując sobie z tym poradzić, straci to, co go łączy z tobą. Może jego tożsamość jest bardziej spleciona z tym bólem, niż by chciał przyznać. Jak to możliwe? Jak coś, co już nie jest realne, co nie może już istnieć fizycznie, wciąż jest w stanie w taki sposób nim wstrząsnąć? Z każdą próbą oddalenia się czuje się coraz bardziej zagubiony. To, czego próbuje uciec, to nie ty. To, czego się boi w głębi duszy, to to, co nadal reprezentujesz. Wrażliwość, którą w nim obudziłeś. To, jak bardzo teraz rozumie, że chociażby nie wiem, jak się starał, nie potrafi się wymazać, bo jesteś odbiciem czegoś, czego nie może zignorować, czegoś, co jest głębsze niż on sam. Więc zastanawia się, czy ty czujesz to samo, czy dostrzegasz, że w jakiś sposób nadal jesteście ze sobą połączeni. Nie za pomocą słów, nie za pomocą dotyku, ale przez coś bardziej subtelnego, bardziej potężnego. Coś, co tylko wy dwoje możecie poczuć. I być może, nawet jeśli jesteś daleko, nawet jeśli życie zaciągnęło was na różne ścieżki, to połączenie nigdy tak naprawdę się nie zerwało. Ono po prostu zmieniło formę. Ilekroć próbuje przekonać siebie, że wszystko jest w porządku, że może iść dalej bez tej tęsknoty, czuje, że to nieprawda. Czuje, że ta więź nigdy nie zniknie. A prawda jest taka, że może nigdy nie chce, aby zniknęła. Nawet jeśli nie ma odwagi, by to przyznać, nawet jeśli stara się to ukryć, wciąż chce, aby coś przywróciło cię z powrotem, w jakiś sposób.
Nawet jeśli to tylko wspomnienie, obraz w głębi umysłu. Wciąż chce, abyś była obecna, bo bez ciebie jest ogromna pustka, brak, którego nie da się wypełnić. Czy zdawałaś sobie sprawę z mocy, jaką nad nim sprawujesz? Nie w sposób aktywny, nie w sposób fizyczny, ale w sposób, który jest zakorzeniony w twojej istocie, w twoim sposobie bycia, w twojej duszy. Dotknęłaś czegoś w nim, co nie może zostać wymazane. Coś, co niezależnie od tego, jak bardzo próbuje to racjonalizować czy zrozumieć, nigdy się nie rozproszy. Czuję, że jesteś jedyną osobą zdolną do tego. Zawsze będziesz kluczem do tego bólu, do tej pustki, do tej nieskończonej tęsknoty, którą nosi w sobie. Teraz zastanawia się, a co jeśli to nigdy się nie skończy? A co jeśli będzie musiał żyć z tym uczuciem na zawsze? Co to dla niego oznacza? Co to oznacza dla jego przyszłości? Bo w głębi duszy wie, że ból, który odczuwa z powodu ciebie, jest nieunikniony, a może nawet konieczny. Może na końcu ten ból jest tym, co go utrzymuje przy życiu, co sprawia, że czuje, że nadal jest zdolny do czegoś głębokiego, do czegoś prawdziwego. I tak on kontynuuje. W milczeniu. Z tobą zawsze. Nawet jeśli nie wie, jak sobie z tym poradzić. Nawet jeśli nie potrafi tego kontrolować. Zdaje sobie sprawę, że w pewien sposób zawsze będziesz obecna, nawet jeśli tylko w jego myślach, w jego wspomnieniach lub nawet w jego najgłębszych i niewytłumaczalnych uczuciach. Czy ty też to czujesz? Jednak zastanawia się, czy ty to zauważasz? Czy ty również czujesz ciężar tej więzi, która nigdy naprawdę nie została wymazana? Stara się przekonać siebie, że to, co czuje, nie ma znaczenia, że wspomnienia to tylko ślady przeszłości, ale kiedy jego oczy się zamykają, a on zanurza się w swoich myślach, nie można zaprzeczyć temu, co jest prawdziwe. To, co istnieje między wami, to płomień, który nie gaśnie łatwo. Pamięć, która wciąż płonie nawet w milczeniu. I to milczenie go przeraża. Boi się samotności, która przychodzi, gdy zdaje sobie sprawę, że nie może podzielić się tym uczuciem z nikim. Żadne słowo nie wydaje się być w stanie wyjaśnić tego, co nosi w sobie. To coś, co wykracza poza język, coś, co czuje w głębi duszy i czego jakkolwiek bardzo by nie próbował, nie potrafi wyrazić. Są chwile, gdy znajduje się wpatrzony w pustkę, zadając sobie pytanie, co by było, gdyby okoliczności były inne, gdybyś nadal była blisko, gdyby mógł w końcu zrozumieć, co to wszystko oznacza. Ale prawda jest taka, że jakkolwiek by się starał, nie ma łatwych odpowiedzi. To, co dostrzega, to fakt, że nie ma już miejsca na proste odpowiedzi. To, co istnieje między wami, nie rozwiązuje się za pomocą logiki, nie rozwiązuje się za pomocą słów. I wtedy on się poddaje, nie bólowi, ale temu, co on reprezentuje. Uświadamia sobie, że to nie brak ciebie go dotyka, ale głęboki wpływ, jaki na niego wywarłeś. I być może to właśnie to, może potrzebuje tej tęsknoty.
Może to właśnie ta pustka sprawia, że wciąż jest żywy. Zmusza go do refleksji nad intensywnością wszystkiego, co przeżył i nad tym, co wciąż czuje, mimo że nie rozumie tego do końca. Chociaż nie chce, czuje się uwięziony w tej nostalgii, jak w niewidzialnym więzieniu, które trzyma go przywiązanym do przeszłości. I pyta w swoim sercu, czy ty również jesteś uwięziony w ten sam sposób? Czy też czujesz ciężar tego, co nigdy nie zostało rozwiązane między wami? A może dla ciebie wszystko już minęło? Jeśli ta historia poruszyła cię, jeśli czujesz tę niezatartę więź, następny filmik pomoże ci zrozumieć to jeszcze lepiej. Kliknij tutaj i kontynuuj ze mną tę podróż.